Znajdujemy się teraz kilka kilometrów na północ od Maspalomas, jadąc trasą GC-60, dokładnie na północ, napotykamy taki park etnograficzny Mundo de Aborigen, czyli świat aborygenów. Jest to taka rekonstrukcja życia pierwszych mieszkańców tej wyspy, jednak właśnie aborygenów, sprzed około 1300 lat. Tam jest wejście do tego parku. Park jest dosyć duży, bo obejmuje kawałek tego wzgórza aż do tego tutaj, o właśnie do tego wzgórza tutaj i do tej statuy. Są tam rekonstrukcje ich chat, są takie postaci, pokazane jest rzekomo codzienne życie. Ja tam niestety nie wejdę, natomiast no, wejście kosztuje 10 euro. Mamy też tutaj taką kafeterię, gdzie można sobie coś wypić i zjeść, a z tyłu tam nawet widzimy grilla. No i cóż, i dosyć fascynujące generalnie widoki również mamy, ponieważ o, tu już dosyć troszkę wyżej i tam widzimy morze, znaczy widzimy ocean. No i w tamtym kierunku jest Maspalomas, ale tego w tej chwili nie zobaczycie. Także pozdrowienia z Mundo Aborigen w Maspalomas. National Geographic.